Ho, ho, ho! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vlogmasowym. No i niestety już przedostatnim. Jak wiecie, jutro szykuję Wam naprawdę specjalny odcinek, więc koniecznie go oglądajcie, nie może Was zabraknąć. Będzie dużo wyzwań, śmiechu i mojego zawału serca, <laughs> także nie możecie przegapić tego filmu. Natomiast dzisiaj zabiorę Was do stajni, gdzie będzie mój ostatni trening skokowy na pokerku. Jak wiecie, już chodzę o kulach. No i niestety to był nasz ostatni trening. Poker dał z siebie 150 po prostu procent. Ja trochę próbowałam chyba za dużo kombinować. Ten koń daje ostatnio tyle od siebie, że jestem w szoku i o takiego pokerka walczyłam, z czego się bardzo cieszę. Teraz muszę troszeczkę dać mu może wolniejszej ręki i w pewnych momentach też zaufać, bo mam wrażenie, że czasami nie do końca daję mu to zaufanie i tak się gdzieś blokuje, wycofuje i trzeba nad tym po prostu popracować, no ale mam nadzieję, że już niedługo wrócę do sprawności i będziemy mogli się tym zająć. To jest generalnie dla mnie coś nowego, że pokerek idzie tak chętnie, w szczególności kiedy te wysokości się podwyższają, bo on zawsze był taki, wiecie, strachliwy, nie do końca pewny siebie, raczej to ja musiałam przejmować inicjatywę, a teraz on daje tak dużo od siebie, że jestem w szoku, ale bardzo się z tego cieszę i mam nadzieję, że ta pewność, jego pewność siebie będzie u niego wzrastała, także bardzo się cieszę i jestem dumna z mojego koniczka. No ale dobrze, przejdźmy do otwierania kalendarza, a później zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. Ja, tak jak mówiłam, nie do końca jestem z siebie zadowolona, trochę miejscami zostawałam, trochę czasami przekombinowywałam. No ale no, to jest taki złoty, że w szoku jestem. Ale dobra, otwórzmy kalendarz. Może dzisiaj sobie zacznijmy od doktora Horsa. Przedostatni pakunek i przepięknie jeszcze w dodatku zapakowany. O rany, piękny papier. Ale dobra, zobaczmy, co tutaj dzisiaj jest. I jest to produkt błękitne kopyta na gnijące strzałki oraz jako taki preparat pielęgnacyjny, by zabezpieczyć te strzałki właśnie przed gniciem. Także bardzo serdecznie polecam, bardzo prosty produkt w obsłudze, szybko się go nakłada, także ja jestem fanką właśnie takiej prostoty, wygody, no i przede wszystkim dobrego działania. Kalendarz końska cukierenka, okienko numer 23. Halo, tutaj. Już on ledwo, ledwo zipie. I mamy tutaj taką słodką bombeczkę.
Proszę bardzo, zobaczcie, jaka piękna, świąteczna. Jak tylko pojadę do chłopaków, to na pewno któryś z nich ją dostanie. Zresztą mam duży zapas, więc obydwoje pewnie dostaną piękne smakołyki z kalendarza. Kalendarz od Wicki, słuchajcie, ostatnie dwa. I mamy tutaj w 23 kolejne żelki. Kalendarz od Horstaka, również przedostatni pakunek, przedostatni. Czy ja mam tu jakieś nożyczki? Jestem w szoku, jak dobrze Horstak zapakowuje zawsze te wszystkie paczki dla mnie. Ale to nie tylko do mnie, bo takie paczki też dobrze są pakowane przy wysyłce Waszych zamówień. I uwaga, mamy tutaj produkt MTG, który jest podobno bardzo dobry na porost grzywy, ogona. Jeśli oglądaliście odcinek ze spa, widzieliście, jaką marną grzywkę ma Pokerek, także liczę na to, że ten produkt trochę pomoże nam w odrastaniu tej grzywki, żeby ona była trochę gęściejsza. Natomiast u Wentylka przyda się to w smarowaniu ogonka, bo on mógłby być lepszy, zdecydowanie. Także będziemy stosować i zobaczymy, czy da radę na moich koniach. To na tyle z dzisiejszych kalendarzy. Teraz zabieram Wam do stajni. Jestem trochę krytyczna do siebie po tym treningu, ale no Pokerek to jest przekot, także oglądajcie dalszą część filmu.
Przygotowanie. Znowu? Po co? Po co ty mnie zmusiłeś? Super.
Super koń. Bardzo dobrze. Jeszcze raz. A tutaj trochę bliżej zrobić. Taka zmieniać nogę.
Jezu.
Musisz nosać patenty. Szybciej troszkę. Chyba niepotrzebnie go wycofuję. Sorry, naprawdę. No i teraz jak przestałam go wycofywać, to jakoś to wyglądało. No pięknie. Pięknie. Przepraszam. Się rozkulał chłopak. Dobrze, dobrze, brawo. Od początku. O, nic się nie dzieje.
Będziemy i tak musieli to poprawić. Dobry koń. O skubany, ale mocno idzie. Chyba pozazdrościł wędzenkowi. Hej! Bez cwaniakowania, bez głupich pomysłów, okej? Dobrze. Mądrze, mądrze, mądrze. Okej, to jest w miarę mądre. Nie, nie, kurde. On nas uratował zdecydowanie. Dobry konik. Ostatni. Nie. Ostatnia tamta. Nie, zielona, niebieska. Czarna. Okej. Starczy, bo to ja nie wiem. I on ratuje, po prostu jest taki złoty. On naprawdę dzisiaj podejmował decyzję. Ja nie wiem, chyba kompletnie dzisiaj nie widziałam odległości. Także no, złoty koń. Dobry koń. Dobra, oficjalnie mój koń jest złoty. Ja nie wiem, kiedy on się taki zrobił, ale jest po prostu ostatnio naprawdę cudowny. Dzisiaj szedł naprawdę mocno. Chyba chciał skakać, poskakać. Rozkręcił się później bardzo, bardzo mocno. Ja byłam trochę dupa, no, nie ukrywam. Wydaje mi się, że chciałam podejmować złe decyzje, a ten pan nas z tych moich głupich decyzji ratował. Nie wiem, mam wrażenie, że chyba nie widziałam dzisiaj odległości. Coś w mojej głowie się poprzestawiało. Muszę się ogarnąć. Chyba też czasami zostawałam trochę, chociaż łokieć starałam się mieć luźny, żeby właśnie w razie tego mojego zostania, żeby on mógł się wyciągnąć jak najbardziej chce.
Ale kurde, jak on szedł skubany, no niesamowity jest. Wow. Także moi drodzy, to by było na tyle z dzisiejszego vlogmaska. Duże podziękowania dla Katariny! Woo, znowu! Która dzielnie towarzyszy nam tak naprawdę przez całe vlogmasy. Jestem jej dozgonnie wdzięczna. Ja nie wiem, jak ja jej się odwdzięczę. Muszę jej jakiegoś chyba dobrego maczka postawić za to wszystko. <laughs> Także dziękuję, bardzo dziękuję Kasi. Dajcie też dla Kasi jakiś miły komentarz i dajcie znać, czy chcecie ją jeszcze zobaczyć na moich konikach. No bo w styczniu Kasiunia będzie musiała dużo jeździć na moich konikach, bo ja nie dam rady, więc ktoś musi koniki <laughs> jeździć. Także Kasia, szykuj się, bo będzie maraton jazdy w styczniu. <laughs> Tak cię przetyramy, że pod koniec już będziesz skakała z pokerkiem takie przeszkody. <laughs> Także kochani, widzimy się już jutro, już w ostatnim vlogmasku, ale ten czas szybko minął, także trzymajcie się, buziaki, cześć i pa!